Przejdziemy przez tą wodę? Patryk. To jest tama, nie? Ale wodna czy powietrzna? Wodna, bo nie mamy kaloszy ani woderów. Ale obudowy górnicze fajne są.
Co tam jest tyle wody?
Tak. Tu pójdziemy kawałek. Jest chodnik betonowy. Tu jest ok, bo tu jest wyjście, nie? Tu jest tlen dobry, będzie w normie. Tu jest węglówka.
Tam to długo.
Mhm. Tu jest zamurowane.
No to jedno.
Tak. Płynie.
Okej.
Uważaj na ugina się ten kamień.
Widzę. Jak ja tu pójdę, to ta rura też się ugina. No. Idziemy tam jeszcze?
Zawał albo zawał.
Ale to kurde nie wygląda jak węgiel. To jakiś kamień jest. Tutaj mamy zawał. Tutaj te liny były chyba. Nie, to jakieś maszyny tu były.
Ale zobacz, tam jest wejście w dół. Pytanie.
Tu jakieś były fundamenty. Kanał techniczny jakiś. Szatnie dla górników.
Kolejne szatnie.
Tam jest jakaś dziura.
No idziemy do tej dziury właśnie.
Patrz, drabinę ktoś zostawił nam.
No, ale weź tam się... Tutaj nie jest coś zasłonięte? Tu...
Tu było, tu można było podziemne coś rozwalić. Znaki tu były. No, to też.
Jest krata do przeciśnięcia się. No są dalsze chodniki, przechodzimy. Musimy się przecisnąć przez tą małą szczelinę. Nie jest tak łatwo się tutaj przecisnąć. Czekajcie, włączymy jakąś lampę. O Jezu. Jest śluza jakaś, ale czuć świeże powietrze, ty. Tu są tory. Ty, ale tu jest chyba jakaś upadowa i to zajebista. Zobacz na to. Tu jest wejście do, kurwa, czeluści piekieł. A tu jest tama i tam jest dziura. Kurwa. Tam jest albo zakręt. Zakręt jest. Idziemy kawałek?
No, możemy iść.
Tu jest dużo takiej pary. To może świadczyć o niskiej zawartości tlenu. Nie mamy pojęcia, co to za kopalnia, bo ją natrafiliśmy tak naprawdę przez przypadek. Jeżeli jest to kopalnia węglowa, no to nie mamy przy sobie odpowiednich sprzętów. Aczkolwiek takie posiadamy na stanie, no ale cel był inny. Fortyfikacje upadowa jest następna.
Zobaczcie, jak to wszystko tam wygląda. Tam już jest zawał na dole. No to tu wszystko wisi. Obudowy zniszczone. No tu jest tak. A tutaj widzisz, jest... Były pręty włożone, żeby to podtrzymywać, które ktoś wyjął. Tutaj te wagoniki wyjeżdżały. O. Tak, zobaczę tam. O Jezu. Kurwa, tutaj to jest tak chujowa. Wszystko tak wisi. No tam jest na pewno zawał. To, co tam świecę, to już jest koniec.
Dajesz!
Czekaj, kurwa.
Dajesz!
Moje szerokie bary.
Popatrz!
Moment, bo jestem zahaczony. Zaręczony, zahaczony, ożeniony. To były jakieś pokrętła i zegary. Choć nie udało mi się zwiedzić wszystkich podziemi, bo nie byłem na to przygotowany, po prostu nie miałem odpowiednich czujników, to i tak myślę, że udało mi się pokazać Wam coś ciekawego. Ja jestem zadowolony, bo takie kopalnie, gdzie zachowały się tak stare i w tak dobrym stanie budynki, zdarzają się bardzo rzadko. To cześć, do następnego.